Idź Saju sam przed A, do maina, dobra. A w... Lećcie przez B do mida i pójdziemy donatem, ok?
Mateusz też?
Tak, przez B na mid, zeskakujecie z gali.
Tak, Mateusz, tylko nie przez BSA, tylko z gali, wiesz?
Flashuję to z dupy jakiegoś. Jest za boxem, big box, big box, flashuję za BS.
Kala plecy mamy.
Uuu, nice, Jaro.
Wjeżdżasz dalej?
Leży, plantuję.
Nice.
CT jeden już.
I leży.
Flasha mam.
Jeszcze jeden duale plecy, donat.
Ja z Jarkiem idę.
Jeden CT. Temple zachodzi wam.
No zero ma Izak.
Zabijcie Donat. I Temple zachodzi, ja go zachodzę też.
Brawo. Mhm.
Ja go patrzę na heada pierwszego tylko.
Nie musicie go pikować, ja za nim.
No ty masz 19, Jaro.
Aj!
Daj mu złapać pakę.
Dobrze, dobrze.
Bigo, bigo!
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie. Użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Bo ja mam respa na midę w sumie.
No to leć, będzie smok, będzie. Tylko daj flesza.
Ja ci dam smoka. Oddaję ci smoka.
Ja flesznę, ja flesznę, ja flesznę.
Flesza mi daj. Ja flesznę, ja mam respa Paweł.
Zostawiłem smoka na respie, Peworek, coś dla ciebie jeszcze.
No dobra. A po co mi?
Pago przed B. Pójdziesz sobie?
Jestem w stanie.
Fleszuję.
On znowu pod ekosy pod siebie.
Jeden do BS-a.
Pod siebie gra. Ja nie wchodzę tu, Matej.
Ja jestem w cave'ie.
Mhm.
Tu jest...
Chodź, tu będą okosy.
Nie, na A jest są kosy.
Ty, ale po co my podchodzimy pod ten B w ogóle? Nie ma żadnego...
No możecie pod to B podchodzić, jest git.
Ale... Tak, git.
Możemy.
Chodźcie.
Ja jednego namierzyłem na A jeszcze.
Smokuję.
Zajebiście jest git, ty.
Ja smokuję shorta.
<laughs> Nic nie wiemy.
Zaraz giniemy wszyscy.
Jest gitara.
Flashuję droga.
CT.
Patrzę wam plecy od gali.
Jest git.
No jest git.
Pogadali.
No, wszystko no.
Słucham?
O, ekosy!
Bo Izak sobie jednego zabił, to już... O ty kurwa, ty! Szybciej!
No nice.
Paweł!
Kalafiora nie. O. Przepali dalej?
Long czysty.
Cave.
Mida nie ma.
Okej, wygrali.
Long, kurwa.
Mleko.
O
Smokuję shorta.
CT.
panowie, gdzie wy?
A jest...
Gdzie on jest?
Cave, cave, cave!
Short i cave.
Ja wchodzę w smoka.
Palę cave'a, wiesz?
Co ty, Izak?
Co?
Cave jest.
Cicho.
A.
W cave'ie.
O mnie wiedzą. I mu tam dwóch masz, wiesz?
Cave jest i long.
Nie wierzę, że tak za plecy mi zarzucił.
Ale bym mógł to.
Ja wybiegam, guys, już.
Mhm.
No to nie widzę. Mida nie widzę.
Boost na długiej zrobili.
Skakał Redrum.
Smokuję Red Room.
Ja mam 0. Nie wiem, w Donacie chyba nie grał.
Imo długa jest jeden gościu. Albo blisko rampa gra.
Wcześniej Jara mówi, że dwóch było.
Mhm. A WP mają?
Ja mogę pójść pierwszy z cave'a i pokażę ci go, Pevor, mam 4.
Nie, nie mieli.
Nie mamy żadnych granatów, nie?
Imo powinieneś wyskoczyć.
Dobrze.
Spróbuj wyskoczyć teraz.
No, ale a patrzyłeś długą?
Przeskakuj. Przeskakuj z długiej, przeskakuj już.
Jest długa.
Długa.
Długa, długa.
Przeskakuje BS.
Długa.
No długa i lewo też. Short też jest. A on do długiej poszedł.
Długa dwóch.
Ale jajco. Oni o środek nie walczą, w ogóle nic nie walczą.
No. Ten środek
Stoją strasznie defensywnie.
No.
trzeba zaczynać od tego środka. No.
Mega def grają.
To wy skoczycie sobie, ty se spalisz cave'a, nie?
Idę z Heavena.
Ja wam dam smoka do okna
Mhm.
Tym.
i wyjdźcie sobie midem we dwóch. Bum. Dwóch, trzech mid.
Trzech mid.
Do A chodźmy szybko.
Cave.
Nice.
Wycofnij. Aha, no
Cave'a
Mid jeszcze
jednak nieważne.
zabiłem.
jeden.
Abort, abort.
Gdzie był mid jeszcze jeden?
Jest wnęka!
Wnęka. No.
Kurwa!
Nie.
B player raz, nie? Powinien być. Daj mi pierwszemu Jaro grać, please, bo ja mam 20.
Dobra, z muta miałem jak zwykle.
Zaplantuję od razu tu.
Wejdźcie razem, no może.
No.
W maina razem? Nie, ja zostanę na donacie, już nie przejdę. Graj się w mainie.
Tak. Plecy.
Brawo.
Nice.
Flashuję dwa razy. Pierwszy, boom. Drugi, boom.
Okej, chwilowo go dalej.
Nie wyszliście.
Nie wyszliście?
Tak, to cofnijcie.
Donat.
Cave leży. No to nie widzę.
Ulek to.
Ej, dobra, wróć do nas, Pago, i chodźmy sobie, a kontakt podchodźmy sobie, okej?
Wyszliśmy, wyszliśmy.
Cave!
Bez.
Ja smokuję ten.
No za skrzynią też jest.
Co jest?
No i to byli w ogóle w trzech, nie?
Nie trafiłem.
No. Co za smoke?
A skrócił, a skrócił.
No to... Odsmokowali cave'a chyba, tak?
BT zasmokowali. Ja strzelam niby z Glocka mam.
To wejdziemy sobie mid?
Albo a krótko, albo donat jest, nie jestem pewien
No już idę.
Ja Cave'a przejąłem.
teraz. Może być donat blisko.
Ale tupnij, tupnij, Pago, tupnij.
Red Roomu nie widziałem.
Długa na pewno jest grana.
Musisz krzyknąć heady.
I moi idź.
Masz, zasmokujesz lewo i zafleszujesz i wejdźcie we dwóch od rampy. Dasz smoka do lewej. Flash
Mogę z nim...
Daję.
i wyskocz do BS-a, Pevor.
Dobra.
Pago!
Flashuję.
Ja się
No i wyskocz do BS-a, go.
Długa.
Long?
Długa short.
Short. Spróbujcie podłożyć chociaż, co?
Padę.
Dwóch długa.
O, niestety.
Kurwa. Short jest.
No to zagrajmy pod to ten. Ja do Donata mogę zamykać.
Będę miał aferę zaraz.
Poczekajmy chwilę, niech oni na beku zrobią.
Nie no, main skrócił. Kurwa!
B. Nie gincie, nie gincie, nie gincie.
Donata WP i Red Room.
Leży main.
Dobra, wracasz do nas. Nie wchodź, nie wchodź.
Dwóch macie.
Chodźcie do... No.
Jeszcze jeden
Nice, Jarek.
Ładnie.
jest na A.
Widzieli pakę podanie.
Na smoka dają.
Jest.
Red Room, Red Room widzisz?
Ale na przykład tak, że musi być jakieś dowodem, weryfikowanie czy coś.
Ja wracam do cave'a.
No mógł paczki skoczyć już.
Uwaga, uważaj Pago, bo mógł, może być na gali.
Nie wiem, czy letal nie będzie dzisiaj.
Zaraz do ciebie podejdę z cave'a.
Ja jadę już.
Co?
Oni chyba nie odbijają.
Co?
Chyba nie odbijają.
Nie odbijają chyba.
<laughs> Co to tak niemrawo?
Oni chyba pasut.
Dziękuję.
Poda, poda, poda.
Pevor leci do A. Możesz nawet zasmokować Pevor tam. Ja ci flasha daję, Jaro.
Kogo?
O, no, no, no.
Poda.
Możesz się zgasić, nie musisz wychodzić.
Tak.
Do A macie.
Ale co za smokowy?
Ja stoję ze smoku.
Poda, panowie, no.
No, nie wiem.
Dwóch. Dwóch, dwóch se gra.
A, no nie siedzi mi. Przysięgam wam.
Doskoczył. Leży jeden. AWP jeszcze, AWP jeszcze tu.
Red room jeden. Jeden przy red roomie.
Uciekł, uciekł, ja jadę. Kurwa, nic nie widzę.
Nie musicie już.
Gdzie uciekł? Ma pakę masz!
Za bok, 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 box, box, box. Chuj w to! No już.
Box i temple.
Leży.
Ja zachodzę.
Temple jeszcze.
Ja Red Room jestem. Wiedzą o tobie, tak?
Wiedzą, wiedzą.
A gdzie jeszcze?
Nie wiem, może być Donat, może być.
Ja za BS-em sprawdzę ci teraz. Leży donat.
Last.
Last, nie widziałem go nigdzie w respie.
Zajmujemy donat?
On gdzieś zachodzi, może od maina nawet.
Nice.
Słyszałem go na krótko.
Cave, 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 cave. Dwóch cave, dwóch cave.
Grajmy kontakta.
Wyjazd eko mają, trzech cave.
Chodźmy A, chodźmy już.
A wejdźcie sobie.
Oj, wariat. Ja smokuję respa, smokuję respa.
Uważajcie, sprawdźmy to wszystko, please.
Kałacha mają.
Zajmij templa, Jaro.
Smokuję donat.
Ekosy.
Smokuję donat.
No, spaliłem źle,
Ja w respie siedzę.
Dwóch gala jeszcze, dwóch gala, idą donat.
przepraszam.
Donat idą? I resp jeden.
Ja od maina gram.
Dwóch resp CT.
Donat już.
Jeszcze Donata.
Smokuję donat.
Dawaj.
Main mi plecy idzie.
Ja
I main, plecy, resp, resp, jest.
Sorry, Jarek. A, sorry. Tam jakiś boost nad longu czy coś.
Albo bus znowu, no.
Ja se z diglem szukam poda.
AWP w cave.
Ty, jak mi zapierdzieli z templa, ty.
Jeden cave, jeszcze AWP
AWP leży.
Jeden w temple.
w cave.
Dobra, ej.
Nie, AWP żyje, AWP żyje B.
Daję smoka short.
To ja daję do prawej smoka.
No to dawaj, dawaj, dawaj.
Rurkować?
Pikuje mnie teraz BS-a.
No bo była cave, no.
Nie wiem, nie widziałem go. CT1 i pewnie na shorcie jest.
Mati na pozycji.
Próbuj.
To może do B. CT, CT musisz popchnąć.
Nie, nie popchnę, idę do ciebie.
Jedą mnie! Kurwy!
Chodź to do nas.
Nie dam rady.
Wjeżdżają.
Dwóch. Jeszcze.
Kurwa.
W czterech ja bym zagrał. Idź Paweł z nimi, ja może pójdę sam, a dojadę na info. Będzie retake, a zagramy.
To diabeł, weź się schowaj do wnęki, dobra? Masz dobrego respa, schowaj się do wnęki na B. Ja zagram od longa.
Ja Mateusz?
Tak, ty Mateusz. Gaszą, palą mnie.
Jadą w chuj, jadą w chuj. Ja nie popatrzę.
Ja nic nie patrzę.
No to git.
Wchodzą, wchodzą wam.
Idzie jeszcze z prawej rampa.
Jeszcze rampa, rampa. Last rampa wszedł.
Pakę wziął z BS-a. Ja od Cave'a. BS-a nie widzę już.
Do wnęce mógł się schować, nie?
Mógł.
Defa pójdź.
Nie wiem, co tam.
Nice.
Nice, brawo.
Jest B się.
No i super. Nie spaliłem.
Nie widzę przed B. Nie widzę przed B.
Mhm. Tu zajmuję sobie.
Ja do templa idę saju.
Może bo tam patrzy. Chcesz smoka bramę?
Wychodzą mi. Wchodzą mi.
Daj mi. Daj mi coś! Hej, widzisz Piotrek?
No wziąłeś dwie.
I tak się po prostu gra teamplayowo.
No kurwa mać.
Próbujesz chłopów?
Ej, mamy smoka.
Heaven. Dwóch, jeden po głowie. Nice, ten.
Gala, gala.
Leży gala jeden. Nie no, jeden do Red Room idzie albo...
Izak, ja sobie idę zginąć.
Ja spierdalam już do Red Roomu. Oni mnie odcinają smokiem chyba. Nie. Dwa mogli wejść już.
Jeden ma zero miał.
Jeszcze jeden gala. Proszę cię, dwóch gala.
No.
Saju, nie słychać cię.
Microphone activated.
Na gali był. Ja pierdolę.
Smok do cave'a.
Obity, bo 2 HP, Piotrek.
Dobrze.
Rampa. Dwóch, dwóch, dwóch.
Wszedł.
I rampa jeszcze.
Jeszcze jeden.
Obity, obity.
Poczekaj, Myszko, poczekaj sekundkę.
Zajeb mu. Dawaj.
Co?
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Heaven może być.
Wiesz co, ja cofam na A sobie.
Heaven.
Cave ci wchodzą, no.
Cave. Trzech, trzech, trzech cave'em. Trzech cave'em wchodzi.
Wyjeżdżają?
Agresja.
Próbowałem trzech cave.
Szły Jaro za plecy.
Jeszcze jeden wszedł do BS-a.
Jeszcze.
Zabierz go. Jeden rampa chyba flashował wcześniej. Gasił się na rampie. Nice.
Leży.
Nice.
Brawo.
Ja w donacie save gram.
Ja Red Room.
Pali mnie.
Idź do B, idź do B już.
Leży AWP. Kurwa mać.
Jeden zakręt jest.
Złapał mnie drugi.
Ale nie wyszedł.
Dwóch zakręt, dwóch zakręt, dwóch zakręt jest.
Nie wiesz, jest na rampie.
Mogę ci pomóc, jak chcesz.
No, możesz pomóc.
Leży jeden.
Flashuję mi teraz.
Ty, a masz flesza głęboko na galę dać?
Ja patrzę B Izak.
Nie, ja nie mam.
Mam, ale ja nie daję.
Nie, nieważne, nieważne, nieważne. Ja wycofuję z cave'a już do OBS-a. A
Ja jestem Izak, może...
Zakręt wyszedł, zakręt wyszedł, zakręt wyszedł.
rampa była WP, wiesz?
Ma 10 życia.
I sam.
Mid tupie.
B, B smoke. Na cave'a. Wyrzutka na granatów na B. Wszedł jeden rampą.
Wjeżdża?
Jeszcze jeden. Zabili się. Ostatni BS.
Mhm.
Bomba wypadła.
Ja od gali, dobra.
Nice.
Dobrze, Jaro.
Co ci goście zrobili, ty?
A, to pewnie jak słyszał.
Gala, smoke mam, smoke mam, smoke mam w cave'ie.
Gram z tobą, tak.
Leży jeden cave.
Heaven leży.
Prawo, prawo, blisko, prawo.
Heaven jeszcze, heaven.
Cave.
Heaven, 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 heaven.
Weź skanuj, Izak, skanuj, Izak. Skanuj.
Wybieg, na środek zeskoczył.
Dwóch środek w takim wypadku.
Problem.
Dwóch środek, pod pakami zakręt, pod pakami
Tak, dwóch.
Flashuję teraz mida.
zakręt.
Zajmuję maina.
Gdzie masz?
Dwóch środek.
Zakręt?
Pod pakami i zakręt był.
Gdzieś, drugi nie wiem gdzie, gdzieś.
Tak, pod pakami jest.
Wszedł on migale ten drugi. Z paką.
Ale kurwa, rzuć to.
Skracam maina. B coś. Leży. Rzucę coś na B. Idę do ciebie.
Ja w smoku jestem. Mhm. Brawo.
O, nie spodziewał się.
Dobrze, Paweł.
Pasza, zagrasz z nami teraz na B?
Drzew masz dużo?
No.
To chodź, ja daję smoka insta i zajmijcie się rampę.
Leży, leży.
Zajął, nie widać.
To ja nie mam nic na środku.
No to zagraj defa na środku, a my od rampy będziemy teraz. Ja palę głęboko tą rampę. Dobra. Podchodźcie sobie rampę. Na blisko.
Podapasz.
Zakręt nie mam, może być szybko A.
Jest.
A szybkie, A szybkie.
To nie, wracamy, wracamy, olać.
O, Sajo, o je,
Kurwa.
Musiałem ci, Paweł, zapierdolić fraga chociaż jednego, jeszcze jeden.
Los, los. Jeszcze jeden main.
Patrz, jak diabeł leci, patrz.
Kula mają masz.
No.
Diabeł, nie rób tego.
Patrzę templa.
Diabeł.
Diabeł magika z YouTube'a daje.
To się nie odda.
Smokowo templa.
Jest on tam gdzieś, czy nie?
Albo może być gdzieś.
Podszedł pod bez chyba.
Nice.
Ty rzucasz tam co, mało i słomoka, tak?
To jest, możesz palić głęboko, Pago, okej. Głęboko spal tego palaka. Uwaga też na jakiś rush, ale generalnie nie powinni.
Nic środek.
Knight poleciał. I
Nic a main.
Do
podejdźcie na rampę. Jaro, podejdź pod rampę.
Cicho. Środek Zamykają środek.
Flashuję rampę najpierw do lewej. I flashuję później głęboko. Go. Flashuję do lewej.
Ja skracam a maina.
Boom.
Daj flasha. Oj, kurwa. Zakręt, zakręt jeden.
Za boksem był. O, nie widzę.
No.
Co robi? O, wszedł mi na ten, ty.
Ten jeszcze środek był kiedyś.
O, wszedł mi jeszcze jeden na B z bombą.
Ale tubę dali.
Bramę na B macie. O.
Tam Pevor jesteś.
Dobra. Heaven dwóch. Ja, kurde, jeden z granatem biegł.
Ty, Pago, będziesz miał flasha mi dać? Głęboko?
Nie, nie mam, nie mam.
Ja zostaję sobie w red.
Mid wyszedł. Jeszcze jeden heaven i...
Mal 1 Animoos 22 miesiące.
Idę do ciebie, Izak.
Jeden jest na środku, na blisko Saju.
Ty.
Testuję mi teraz.
Nie, Pago. Oni o mnie wiedzą, o tobie nie.
No tak, dlatego się idę schować.
O, Saju na blisko gdzieś jest mid, wiesz?
Bo tego się nie spodziewałem.
No nie pierdol, no.
To jest.
Dwóch cave zajmuje do B.
Jeden mi też.
No, no.
Skakuję na galę, Jaro.
Dawaj. Ja se patrzę na Red Room jeszcze.
On skoczył na galę. Nie ma mida.
Teraz Roma nie ma.
To BS, BS i cave, BS i cave.
Nie ma.
Ja idę za nim do cave'a.
Spoko. Ja se czekam jeszcze ze smokiem.
Możesz czekać, Jaro.
No, no.
Rampa.
Paka dobiega.
Kurwa mać, paka dobiega. Nie zabiłem go.
Aj!
Fuck!
Nice try.
Fajny pomysł miałeś, Jarek, brawo.
No i to jest
Palisz, jak palisz?
Dam ci najda, Pago, dobra?
zdrowe, Pretty Boy,
Pevor.
Płytko, płytko, bo smoka dał sobie.
moim zdaniem.
Masz najda, Pago, rzuć mi najda na przestrzał.
No. Dobra.
Palił paki.
Jeszcze jeden gala.
Jeden jest gala, jeden zakręt.
Mógł Kate wejść?
Ty. O, gala, ale pech!
Mida mi wychodzą.
Jeszcze jeden gala gdzieś
Wychodzi mi.
Dwóch, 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 jeszcze jeden.
pojeżdża.
Jeszcze jeden.
Jeden środek jeszcze.
Zachodzę ich, zachodzę, rucham ich cipę.
I na górze gali był Pago.
O.
Do Donata idzie.
Jadą do nas.
Donat, donat jeden.
Donat wszedł już.
Wracaj, Saju.
Wracaj, wracaj.
Prawo? Nie.
Ta. Wchodzi.
No i nice.
Super.
Uuu.
GG.
Ładnie ma.
Przyciągnięte, obciągnięte.